Cześć. A dzisiaj mam dla Was takie oto urządzenie. Urządzenie, które nie jest ani trumną dla chomika, czy tam innego gryzonia, ani też robotem sprzątającym. Jest to kasetka na klucze firmy Master Lock. Taka kasetka na klucze montowana jest na przykład tam, gdzie się wynajmuje mieszkania lub jakieś apartamenty, domy na wynajem, głównie lub często, znaczy może nie przeważnie, ale powiedzmy krótko, na pewno jak, jak to jest wynajem krótkoterminowy, to, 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 to widywałem, tak? Typu, że gdzieś jestem w trasie i wynajmuję na jedną noc jakiś tam domek, apartament, pokój w jakimś tam no, mieście po drodze. No i właściciel tego, tego wynajmowanego pokoju no nie chce siedzieć tam do dwudziestej trzeciej, czwartej i czekać, aż ja przyjadę, zwłaszcza jak tam późno mam się zjawić, a też nie chcę tracić takiego klienta, który tylko przelotem wpadnie na noc i zapłaci kasę, a rano, rano się zmyje jadąc dalej. No więc montuje się takie cuda na drzwiach, przy, na drzwiach, przy drzwiach, no gdzieś tam przy wejściu z kluczem, kluczem ewentualnie kodem do alarmu i podaje się takiemu delikwentowi z trasy po prostu kod, który ja sobie tutaj wbijam, ustawiam, otwieram to pudełko, wyjmuję klucz, instrukcję i tak dalej. No tak, tylko wspominam o tym. Może, może nie, nie każdy wie, do czego to można wykorzystać. Dobra. I to urządzenie z zamkiem szyfrowym tego typu, podobne, tylko nawciskane chyba przyciski, pojawiło się już u mnie na kanale jakiś czas temu, też chyba firmy Master Lock. Dzisiaj y, będziemy sobie atakować to, zaatakujemy skutecznie, y, nie napinając i próbując wyczuć y, koła, ponieważ w tym zamku akurat to nie jest takie trywialne, ale o tym za chwilę. Dzisiaj sobie zdekodujemy to takim dekoderem, którym możemy zrobić z puszki, yy, tam jakieś, jakieś cienkie blaszki z szczelinomierza, no ale w tym przypadku wykorzystamy urządzenie, narzędzie, które kupiłem razem z takim zestawem kiedyś, kiedyś, powiedzmy rejków do zamków samochodowych, można powiedzieć. I nie miałem do tej pory żadnej, żadnej kasetki, żadnego zamku szyfrowego, zamka, który by działał, w którym mógłbym to wykorzystać. Wszystkie moje konstrukcje były trochę lepsze, ale tutaj się zdziwiłem. W ogóle to przyszło do mnie razem z paczką wielu, wielu takich, takich <laughs> podobnych urządzeń. W listę udało mi się aukcję jakoś tam wygrać z powystawowymi, niektóre są uszkodzone, niektóre, do niektórych nie ma kodów i dosyć tanio to, to łyknąłem. Ok, co ja tutaj robię? No, badam sobie, dotykam tego koła, na którym można powiedzieć tego, tego elementu, który się tutaj obraca, i szukam szczelinki. Jak na taką trafię, to wtedy poczuję to na moim dekoderze.
No, tak jak tutaj. Nie wiem, czy to będzie widać dobrze. Ale piątka, zwróćcie uwagę, no, wsuwa mi się, no z milimetr wchodzi spokojnie. Dobra, czyli tutaj zostawiamy, szukamy dalej. O, zero ewidentnie zagadało. Jakoś może bym tą kamerę lepiej ustawił. Czyli pięć i zero. A w ogóle mój syn tutaj zaczął, o, siedem. Zaczął się bawić tymi rzeczami, jakie przyszły. Tu był kod ustawiony. O, dobra. I dwa, czyli dwa siedem zero pięć. Tu był kod ustawiony, ustawiłem teraz to w linii. Jeszcze to sobie zdekodowałem sobie to tutaj z boczku i to powinno już nam zagadać. Ok, wciskamy, otwieramy. Kasetka rozbrojona. Dokończę synu, on wziął to, coś tam zaczął, było ustawione, bo ja tak sprawdziłem. O, ustawiony jest kod, dobra, no to zaraz sobie tam gdzieś zapamiętam. On wziął to i zaczął tym kręcić. No i <laughs> tak mi przekręcał, że mówię, dobra, dam radę, przecież to napnę tutaj, to zaraz znajdę. No i tam minęło dwie trzy minuty, ja mówię, kurwa, nic nie mogę wyczuć. Już wam pokazuję, hmm, czemu nic nie mogę wyczuć. Ponieważ ja do tej pory zawsze dekodowałem cokolwiek, przyciskając i próbując y, poczuć cokolwiek, jakieś drganie, jakieś tam, mm, nie wiem, poruszenie, naprężenie, co, no coś. Tutaj, zwróćcie uwagę, na dwójce mi się ta kasetka otworzy. Zmieniam jedną cyferkę, wciskam mocno i ustawiam dwójkę i nic. To da się wyczuć. To jest dosyć subtelne, ale teraz, jak widzicie, dwa na trzy przeskakuje i tu mam opór. I na jeden też mam opór, czyli tą dwójkę, ta dwójka jest podejrzana i ja bym zostawił, ale teraz to wiem. A żeby to mi się wcisnęło, muszę to poluzować. O, i dopiero jak poluzuję, to mi wchodzi. Czyli cały czas trzymając silne na napięcie, nic nie y, zrobimy. No, coś wyczuć można, ale nie, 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 nie będzie mi takiego, wiecie, klik i, i otwarte. Trzeba to poluzować i dopiero wcisnąć. Ale <clears throat> cóż z tego, że jest to tak dosyć trudne do... No, no, śrubki są w środku, do, do, do trudne, no, jakieś tam po, trudniejsze niż, niż, niż normalnie do z, z wyczucia, skoro można to zdekodować takim oto cudeńkiem. Żeby nie było, że tutaj oszukuję, to zmienimy sobie kod teraz. Normalnie się zmienia ten kod y, tym, tym tutaj elemencikiem, ale on jest chyba łamany, więc ja tutaj wcisnę o tutaj ten element, to, który niby z tym gada, ale nie, nie da się zmienić kodu <laughs> za pomocą tego Dzync Michała, ale da się zmienić kod, jak wciśniemy Go tutaj, tutaj pokazuję ten trzpień. Teraz przestawiam kod dosłownie randomowo. Nie mam pojęcia, co tam się stało. Dobra, jest jakiś ustawiony. No, poczekajcie, <laughs> jeszcze raz. Jeszcze go przestawię mocniej, bo... Dobra. I teraz go przekręcę, więc nie zamknę kompletnie tego urządzenia, bo rygle te z dwóch stron nie pozwolą mi na to. Ponieważ po... nie wiem, nie, nie, nie mamy kodu. Jest otwarty, ale chcemy znaleźć kod i zamknąć. I cóż, może zacznijmy, ustawmy sobie na zero zero zero. Tylko pokazuję, że to nie jest ściema, to co ja tutaj z tym wam opowiadam szczelinomierzem. O, dobra. trzy jak nic. sześć albo siedem. Chyba sześć, dobra. Hm. siedem. Dobra, cztery. cztery, siedem, sześć, trzy. To powinien być nasz kod, nasz kod. Ewentualnie tu może być sześć, siedem zamienione. No i jest. Więc sami widzicie, że otworzenie tego, zdekodowanie mm, za pomocą takiego właśnie dekodera jest bardzo proste. Dobra, to na dzisiaj tyle. A, jeszcze może zważmy to. To naprawdę jest dosyć ciężka konstrukcja. Tutaj mam wagę przygotowaną. A, może zaraz jeszcze śrubki wyjmę, chociaż to już dobra. No dobra, zróbmy taką wagę netto tego ustrojstwa i będziemy na pewno wcześniej czy później walczyć z tym, yy, z tym siłowo. Waży to dwa, no kilo, kilo dwieście pięćdziesiąt, kilo, prawie kilo trzysta. No powiedzmy, że wyjmijmy, wyjmijmy śrubki, to pewnie może się zrobi waga, jak widzicie, zarąbistą kuchenną. No, kilo dwieście pięćdziesiąt waży to urządzenie, więc to naprawdę, no, czuć to w ręku, no, to nie jest, to nie jest, to nie jest lekkie, lekkie, delikatne. Niestety bardzo łatwo dekodowalne. To tyle. Master Lock. No, z tym napięciem fajnie, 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 że to tak nie, nie, nie idzie lekko, tak, aż tak trywialnie jest to możliwe, no ale to wymaga już troszkę wprawy i pewnie poćwiczenia na tych urządzeniach. Natomiast to zdekodowanie nie ma żadnego problemu. To tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Cześć.